Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym zaprezentuję Wam nową wegańską linię Bell Hypoallergenic, którą znajdziecie wyłącznie w sklepach Rossmann. Zapraszam. Pierwszy produkt to hypoalergiczny, odżywczo nawilżający olejek pod makijaż Skin Oil Elixir. Produkt ten jest wielozadaniowy i naprawdę sprawdzi się w przypadku skór, które potrzebują dodatkowej regeneracji, więc jeżeli macie skórę szarą, ten olejek będzie idealny dla Was. Dzięki mieszance 5 olejów z nasion konopi, pestek moreli, arganowego jojoba i słonecznikowego, olejek ten doskonale nawilża, regeneruje i odżywia skórę. Formuła olejku jest bogata w witaminy C i E, które działają antyoksydacyjnie, przeciwstarzeniowo i poprawiają elastyczność skóry. Uwaga, wskazówka! Olejek ten może być stosowany przed makijażem, ale możecie mieszać go również z podkładem, aby uzyskiwać bardziej naturalne wykończenie, ale nie bójcie się nakładać olejku również na ciało i na włosy. Kolejny produkt to innowacyjna, hypoalergiczna, antysmogowa baza pod makijaż Anti-Smog Primer. W jej skład wchodzą ekstrakt z nasion konopi i sok z liści aloesu, które intensywnie nawilżają skórę, poprawiając jej jędrność i spowalniając proces starzenia. Warto pamiętać, że baza ta, poza swoimi nawilżającymi i antysmogowymi właściwościami, jest doskonałym produktem przedłużającym trwałość makijażu. Następny produkt to hypoalergiczny, nawilżająco-regenerujący olejek do ust Lip Oil Elixir. Obecne w składzie oleje z nasion konopi, z pestek moreli oraz arganowy nawilżają, odżywiają, zmiękczają i wygładzają usta. W efekcie usta są zregenerowane i nawilżone, ale lekka, nieobciążająca formuła olejku jest naprawdę komfortowa w trakcie noszenia. Przechodzimy teraz do hypoalergicznego, nawilżająco-odżywczego podkładu do twarzy Nude and Moist Makeup, który znajdziecie w 4 wersjach kolorystycznych. Formuła podkładu zawiera bogaty w witaminy, minerały i antyoksydanty ekstrakt z nasion konopi, który intensywnie nawilża skórę, wspomaga jej elastyczność i poprawia ogólne funkcjonowanie. Jest to kremowy podkład, którego krycie można budować poprzez ilość nakładanych warstw. Nie jest ciężki, ale warto wiedzieć, że dzięki zawartości melaniny podkład ten chroni nas przed tak zwanym niebieskim światłem, które jest emitowane przez na przykład telewizory oraz komputery. Przed nami ostatni produkt z kolekcji, czyli hypoalergiczny, regenerujący tusz do rzęs Great Lashes Regenerist Mascara. Zawarte w formule składniki odżywcze takie jak olej z nasion konopi, pantenol, olej rycynowy i oliwa z oliwek pielęgnują, nawilżają i zwiększają elastyczność rzęs. Specjalna silikonowa szczoteczka tuszu zapewnia nam wydłużająco podkręcający efekt i pozwala na równomierne nałożenie maskary. W zależności od ilości nakładanych warstw możemy stopniować również efekt pogrubienia. Kochani, tak prezentuje się najnowsza wegańska kolekcja kosmetyków Bell Hypoallergenic, którą dla przypomnienia znajdziecie w sklepach Rossmann. Mam nadzieję, że przypadła Wam do gustu. Do zobaczenia następnym razem.